Straszne koleżanki.
Tak. Drodzy Państwo, to kobiety, każda o innej profesji. Spotykamy się w środy wieczorami. Najpierw plotkujemy pół godziny, a potem zaczynamy grać. Zajęcia mają walor terapeutyczny. Czy jest trema, dziewczyny, czy nie? Bardzo duża. Bardzo duża trema. Najgorsze jest to, że my też śpiewamy. Drodzy Państwo, do naszego składu dołączyła kobieta z brodą. Marcin uparł się, że chce być w tym zespole. No wszystko wskazywało na to, że jako mężczyzna nie może. Ale on powiedział, że nałoży sukienkę i mają. Witamy Marcina w składzie.
To Olki jest. Olka idzie na noc teraz. Co, grać będziecie
Pierwszy utwór, Nic dwa razy się nie zdarza. Umiemy więcej utworów, ale dwa zagramy dzisiaj. Tutaj powinny już być oklaski. Czy jesteśmy kobieto z brodą, czy możemy startować? Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy z tej przyczyny. Zrodziliśmy się bez wprawy, I pomrzemy bez rutyny, choćbyśmy uczniami byli najtępszymi w szkole świata. Nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy, nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła w okno. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła w okno.
Dziś, kiedy jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie. Róża, jak wygląda róża, czy to kwiat, a może kamień?
Czemu ty się zła godzino z niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć, miniesz, a więc to jest piękne. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła w okno. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła w okno. Uśmiechnięci, współobjęci, próbujemy szukać zgody, choć różnimy się od siebie, jak dwie krople czystej wody. Uśmiechnięci, współobjęci, próbujemy szukać zgody, choć różnimy się od siebie, jak dwie krople czystej wody. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła w okno.
Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno. Czemu ty się zła godziną z niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć, miniesz, a więc to jest piękne.
Brawo!
Dziękujemy! Nazywamy się Ukulale. Kobieto z brodą, jak ci w naszym składzie? Przesuń się bliżej, bo odstajesz. Drugi utwór, który zagramy, to jest utwór z takiego, można to nazwać, jak się nazywa taki kanon ukulelistów. Jest to utwór Riptide. Gotowe, ukulele? Okej.
Witku, babcia siedzi tam bliżej środka. Przepraszam.
Idziemy w to. Jeszcze przedstawię zespół. Inga! Ania! Ania! Kasia! Jeszcze nie ma z nami Agaty, która pojechała na festiwal i jeszcze jednej Ani.
Ani, która poszła na wesele.
No i oczywiście nasza nowa koleżanka Martina. Marta? Marta, mówisz Marta? <laughs> Lecimy. I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversation. All my friends are dead in green. You're the magician's assistant in their dreams. Ooh, ooh, and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got the lump in my throat, 'Cause you gotta sing the words wrong. Oh yeah! Niech to trwa! There's this movie that I think you like. This rising star who quit his job and heads to New York City. This cowboy running from himself. She's been living on the highest shelf. And then come on, star. Lady, running down to the riptide, take it away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong. I just wanna know if you're gonna stay. I just wanna know. I can have it, I can have it any other way. I swear she's destined for the sea. Closest things that Michelle Pfeiffer that you ever see. Lady, running down to the riptide, taking away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing this song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong. Anna Rakowska solo! Bliżej mikrofonu, bo tłum jeszcze nie oszalał, to znaczy, że słabo słychać. Poprosimy o jakieś aplauzy, niech coś się wydarzy. Najbardziej lubimy aplauzy. Oh yeah. Niech to trwa.
Brawo!
Ukulale!
Brawo!
Ukulale, dziewczyny, zapraszam do wspólnego ukłonu.
Brawo, brawo!
Warsztaty gry na ukulele, proszę Państwa.